Ja dzisiaj jestem w takim miejscu, gdzie też niedaleko w sumie mieszkam. Ale spójrzcie, jest dzisiaj piękne, czyste niebo. I chciałam Wam pokazać na przykład ten tutaj dom. Kanaryjczycy w ogóle nie przywiązują wagi do tego, jak mieszkają. Tutaj na 100% ktoś mieszka z tego względu, że no codziennie jakby wjeżdża tutaj w nocy do domu. No zresztą co tam widać, też pranie jakieś wisi. I powiem Wam, że czasami te niepozorne domki w stylu takim bardzo w Rio de Janeiro, w uboższych dzielnicach, okazuje się, że w środku mają po prostu taki luksus, że wow, aczkolwiek nie wszystkie. Czasami jest tak, że po prostu widać tutaj z zewnątrz, że ten dom jest po prostu zaniedbany i w środku też tak może wyglądać, nie? Oni tutaj w ogóle nie przywiązują do tego wagi, z tym bardziej, że tutaj nie trzeba za bardzo ogrzewania, więc w środku zazwyczaj te domy też wyglądają właśnie w takim stylu z kamienia, a gdzieś tam nie są ani odremontowane, ani nie wyglądają. Tutaj też z boku widać jakieś śmieci, no Kanaryjczycy niestety tak mieszkają, nie? No, ale widok ogólnie jest super. Tam też widać ocean z drugiej strony. O, nie wiem, czy będzie widać. No, ale tak sobie właśnie mieszkają. Przejdę się troszeczkę po okolicy i pokażę Wam taką trochę gorszą stronę Teneryfy, bo o tym się trochę mało mówi. A niestety no, wygląda tutaj właśnie jak w tych gorszych dzielnicach w Rio de Janeiro, nie? I na przykład tutaj znowu taki przykład tego domu. No co, niewyremontowany, a w środku ludzie mieszkają, tak? Tutaj <laughs> jakiś tam ogród, też totalnie nieogarnięty, wszystko już jest praktycznie ponad płot, jak widzimy. No i znowu jest to samo tutaj, nie? Czyli że też z zewnątrz jest nieodremontowane, w środku mieszkają. Tutaj w ogóle jakaś opuszczona budowla. Nikt się raczej tym nie interesuje, nikt tutaj nigdy nie wjeżdża. Ta brama tutaj jest, nie wiadomo, czy tam ktoś coś trzyma, czy o co chodzi. No ale tak to wygląda. Tutaj znowu coś niedokończone. Powinna stać jakaś budowla pewnie, bądź nie wiem, jakiś garaż. Z tego względu, że zaraz Wam pokażę w środku, że jest tak jakby zrobiony wjazd, ale tego wjazdu do końca nie ma. No. Widać, że tutaj powinno dalej coś iść, powinno się budować, gdzie Kanaryjczycy narzekają, że nie ma gdzie mieszkać, a wygląda to w takim nieciekawym stylu, że wszystko po prostu stoi opuszczone, bo jakiś inwestor pewnie się wycofał. No, tak jak mówiłam, tutaj miał być pewnie wjazd na parking, no a nie jest zrobione nic, nie? No.
Także nieciekawie. Taką dzisiaj stronę Wam chciałam pokazać właśnie, bo nie każdy o tym mówi, że Kanaryjczycy tak mieszkają, pokazuje się gdzieś tylko te bogate dzielnice w kurortach, jak to super i w ogóle, a tak naprawdę wszystkie te dzielnice w kurortach zajmują tylko i wyłącznie albo turyści, albo po prostu osoby, które mają gdzieś tam swoje biznesy i się poprzeprowadzały na Teneryfę, pokupowały sobie apartamenty czy tam domy, które oczywiście albo już były w eleganckim stanie, albo je odremontowano i po prostu jakoś żyją i mieszkają, tak. No. Tutaj też Wam pokażę, jaka jest dziura z drugiej strony. O, proszę. No, ewidentnie widać, że tutaj ktoś chciał coś budować, ale nie wyszło. Tam również ktoś mieszka. Też wygląda ten budynek, jak wygląda. Ochotę tutaj ze mną zwiedzać Teneryfę, właśnie żebym pokazywała takie miejsca, no to koniecznie zasubskrybuj mój kanał Polka na Teneryfie i zapraszam, tutaj będzie profil bez ściemy, bez kolorowania. Trzymajcie się, hej!